Koledzy, w gołębniku rozpłodowym mam jeszcze boksy, ale w całkiem w innym miejscu. To są te tajne gołębie, a te to, to są nietajne. A to jest brat lotnika tego dziadka. I on ma, jego żona to jest córka, wnuczka, wnuczka, wnuczka dziadka. Czyli to jest na krew uciągnięte. Taką parę mam. No coś tam z tego może uciągnę. No on miał inną samicę, biedny, gonił, gonił i tam nie, nie było jajek. I ja zmieniłem mu samiczkę na młodą. On z piętnastego roku, ona roczna, stara. Tutaj już się nie nadawała, niestety widać było, że ona z niej nic nie będzie. No co my tutaj mamy jeszcze? No same szelensy można powiedzieć. Tu jest jeden prangę. Siedzi, prawda? No tam. I on jest szelenską też. Prawda, on czerwony. Trzy gołębie mam obce. No teraz mam z Figo. Przyniosłem, o tutaj jest z, z gołębi Figo i Pomeroli gołąb. Jeszcze się nie umie biedny zaaklimatyzować. <clears throat> Ale to jest to Figo, które ja realizuję cały czas w moich tutaj w mojej hodowli. Ona będzie drugą podstawową linią u mnie. No, a tu mamy od Landheima gołębia. Nie, to nie jest, to jest od Glęca, przepraszam, to nie jest od, od Landheima. Od Landheima siedzi na gnieździe i ma samiczkę od Władka Lasoty, która też jest od Landheima, także to tam jest Schellens na Schellensa inaczej położony. Tutaj mamy, panowie, <clears throat> świetnego gołębia też Schelensów z tej mojej kultowej linii. No i samiczka tutaj jest <clears throat> ciemna, samca takiego mm, znowuż syna tego, prawda? To cała po prostu li, linia idzie tych gołębi. No i coś się tu widzę, że zaczęło kluć już, bo to już czas. Widzicie, jest jedno jajko. Musimy sprawdzić, gdzie to jest.
No, natomiast koledzy, no co tu jeszcze można powiedzieć? Aha, a tu jest jeszcze samiczka landheimowa, prawda, szaleńska, siwa, też w rozpłodzie. No ale te podstawowe jeszcze lepsze pary, by można powiedzieć, lepsze, nie lepsze, tylko po prostu inne są w boksach, bo tych boksów nie mam na tyle, żeby mieć każdy oddzielnie. No niemniej jednak o, tutaj to jest po tej kultowej parze, czyli to jest brat najlepszego lotnika okręgu i całej linii tej moich najlepszych lotników to są właśnie te gołębie. To jest o ten białolot, prawda? Natomiast tutaj mam samiczka, piękna samiczka z y, wnuczka pięćset osiemdziesiąt jeden z Landheimowych. To jest National jeden. Z obydwu stron National jeden. Tak to wygląda. No i one sobie też siedzą, już też powinny być gołąbki klute. Także yy, wypełnimy te zobowiązania w moim konkursie na beton i oczekujemy tutaj tych kolegów. No niemniej jednak ten Krzysztof, Krzysztof się nie zgłosił. Pogniewał się czy co, nie wiem. No, tak to wygląda. Tu jeszcze mamy jedną samiczkę z glęcowych gołębi. Tak. No, tak to wygląda u mnie. Tyle informacji z centralnego gołębnika Szelenców. Koledzy, w dzisiejszych wiadomości, wiadomościach. Sprawa Manego. Druga część wiadomości od z biuletynu yy, wielkiego mistrza Ludwika Sosny. Panowie, to będziemy mieli po kolei dwa tematy główne, a trzecim takim tematem jest, mieliśmy zebranie wczoraj oddziałowe, sprawozdawcze, wszystko fajnie się skończyło. Panowie, ale kultura tych naszych hodowców, kolegów, to jest na poziomie jak te kamienie z epoki kamienia łupanego. No panowie, jak w ulu. Każdy się wpieprza byle kiedy, czy prezes mówi, czy nie wiadomo kto, ktoś zawsze jakieś krzyki, coś tak. No, no, no nie można tak. No. Napiszcie, jak to u was się odbywa. No to, to u nas to, to jest po prostu harmider wielki, bo załatwiali w końcu szybko. Prezes prowadzący zebranie ochrypł już na koniec całkowicie. No dajcie spokój. No ja, ja, ja po prostu się temu przyglądałem, to z boku nawet nie zabierałem wielokrotnie głosu, bo to było, bo było to yy, poniżej pasa, prawda, nie w moim stylu w ogóle. Ale to już nawiasem mówię. Koledzy, więc tak. Sprawa Manego i to jest to. Z własnej inicjatywy do mnie przedzwonił i mówi, że przyjeżdża już na bank do Mogilanego. Ucieszyłem się. Przygotowałem się. Jadło, pidło, wszystko człowieka trzeba odprawić z, z wałówą, żeby nie jechał ode mnie tutaj. Tak, no, w moim stylu to jest normalna rzecz. Ja to tak nauczony jestem od rodziców i, i tak, tak to zawsze jest. <clears throat> Ale sobie myślę tak, jeżeli przyjedzie, to ja z niego wyciągnę wszystko, nagram z kamery u-, u-, ukrytej, prawda, i wam to wszystko yy, pokażę. Wszystko, wszystkie jego knify. Do tego się przygotowałem, patrzcie. Sznur, tu bym go powiązał, nie? Tu wszędzie i na przesłuchanie. Nie pomogłoby, nie chciałby mówić, nie? To co wtedy? No wtedy bym musiał iść dalej już. No i nie, jestem przygotowany. Szpila, bo to jest bardzo dobre, nie? Między pierwszym a drugim żebrem to podobno skutkuje. Chciałem to wypraktykować. No ale mówię, jeżeli by nie chciał dalej mówić, koledzy, to mam taki przyrząd, proszę was. I to jest przyrząd do ściskania jąder, nie? Podobno bardzo skuteczne, bardzo to skuteczne. Ja to kiedyś wziąłem sobie, prawda, załatwiłem, bo mówię, może komuś w życiu trzeba będzie ścisnąć, to będę miał takie coś. I właśnie mi się nadarzyła okazja, ale nie przyjechał. Mało z tego, nawet nie powiedział dlaczego. Aj, ale mu wybaczam wszystko. Wszystko mu wybaczam, panowie. Ale już yy, wiem, że on nie przyjedzie, bo po prostu nie przyjedzie. Ja tak sądzę, że nie przyjedzie. <laughs> No, koledzy, oczywiście to wszystko żartem, ale taka jest prawda. Ja w wiadomościach nawet takie komunikaty będę przedstawiał wam, no żebyście wiedzieli. No, jak, dlaczego, to się sami domyślicie chyba. <laughs> Dobra, yy, słuchajcie teraz tak.
Ech, tych wiadomości ciągle yy, jakiś pakiet się znajdzie, bo ktoś przekazuje, coś tam mówi. My ze starymi mistrzami już mamy mały kontakt, no bo ich nie ma. <clears throat> To tu zapisane, tak w tym przypadku, to ja wam dalej będę to przeczytam w króciutkim streszczeniu, żebyście wiedzieli. Łączenie gołębi podczas y, pocztowych w pary, aby uzyskać zdrowe potomstwo powrotnolotne. Tak. Czynniki kształtujące łączenie gołębi. Cechy zewnętrzne gołębia. Każdy partner powinien mieć oko innego koloru. Oko innego koloru. Dwa przeciwstawne oko, o, oczy. <clears throat> Uwaga. Nie może to być struktura koloru mętnego, przypominająca kolor malowanej, malowany pędzlem, tylko kolor intensywny, z wyglądu przy, przypominające poukładane kryształki. Panowie, taka informacja, no to fachowiec jest fest był. Także on wiedział, co pisze, prawda? Yy, Najbardziej pozycja B, najbardziej proste i udane parowanie to dobieranie jednego partnera z oczami glazer, czyli szklane, kolor obojętny, na przykład czerwony, żółty lub ciemny, z drugim o strukturze kolorów w kształcie kryształku, kryształów, kolor także obojętny. Widzicie, panowie? Teraz tak, sposoby parowania. I to jest tu bardzo ciekawa rzecz, bo ja tak nie paruję akurat, ale każdy ma swoje, widać. Natomiast jego doświadczenia, z jego doświadczenia wygląda, że powinno się parować większego osobnika z większym. No, średnie osobniki ze średnim. Tak on tu pisze. A małe osobniki z mniejszymi. <clears throat> I dalej pisze, nie parować gołębi w bliskim pokrewieństwie. Pary rozpłodowe powinny być parowane z systemem krzyżówki. No, no, tak. Yy, no i podniżej tam yy, są gołębie szczepów zagranicznych oraz ich łączenie w pary, w których można uzyskać najlepsze rodzaje lotników. I on <clears throat> Doszedł po latach swojej praktyki, że Mulemansy czerwone dobrze parowały się z Jansenami. Tam wychodziły dobre gołębie. Potem w drugiej pozycji były Janseny, pasowały do y, Matiasa y, Desmeta. Tak. Abrikoksy z debarami. No to te, te stare, prawda, z tymi starymi, prawda? Co tutaj nam <clears throat> dalej pisze kole, kolega Sosna, prawda? Pisze nam coś takiego, to by było, yy, to by było odnośnie włączenia w pary, natomiast w dalszej pozycji mamy selekcję gołębi pocztowych. W każdej hodowli rok rocznie następuje selekcja gołębi, do której można zaliczyć następujące sztuki. Gołębie po kilkakrotnie przebytej chorobie paratyfus, porażenie skrzydeł lub nóg, nie ma znaczenia, czy były lepsze, leczone, czy nieleczone. Teraz druga yy, pozycja. Gołębie, które na dzień piętnastego grudnia, stare i młode z pierwszego lęgu, nie mają rzuconych dwóch ostatnie lotki, wskazuje, że je, wskazane jest usunąć, gdyż mają uszkodzoną wątrobę. To wcześniej on już o tym pisał. Gołębie, które nie były szczepione na paramyksowirozę i zachorowały mimo ustąpienia tej choroby, wskazuje, je, wskazane jest usunięcie z hodowli. Proszę bardzo. Gołębie wysyłane do lotu więcej niż dwa lata, co najmniej pięć razy do lotów, które nie zakwalifikowały się w konkursie, usunąć z hodowli. Gołębie oznaczające się nadmiernym ciężarem ciała, usunąć. Chodzi o y, gołębie y, tak zwane głębokie. No on uważał, że to po prostu się nie nadaje. Gołębie o mętnym kolorze oczu, nie sprawdzające się w lotach, nadają się do usunięcia z hodowli. Prawidłowy kolor to struktura w kształcie kryształów. Panowie, no to takie mamy wiadomości. Takie mamy wiadomości, koledzy. <clears throat> Takie mamy wiadomości. I teraz mamy takie, takie coś.
Już wam, już wam to, to wszystko. Aha, no dobra. Potem lotowanie metodą gniazdową jeszcze omawia, prawda, jak przejść między innymi do, do metody gniazdowej na początku sezonu. Metod, lotowanie metodą gniazdową może także w początkowej fazie hodowli zdobyć dobre wyniki, ale trzeba przestrzegać następujących elementów. Posiadać, do, posiadać dobre, zdrowe pary. Pary przeznaczone do lotowania, do lotowania powinny być szczepione przeciwko paramykso i ospie. Przeprowadzona kontrola upierzenia w dniu piętnastego dwunastego, czyli w grudniu, w środku, w okresie świąt, żeby stwierdzić, czy wszystkie wypierzone są lotki. Parowania dokonywać według poradnika stron siedemnaście i yy, piętnaście. No to to, co ja wam czytałem. W tym czasie karmić mieszanką treściwą i wszystkimi dodatkami jak w dowce. I tutaj jest yy, odnośnik, patrz, lista numer sześć. Ja o karmieniu będę w następnym odcinku mówił. Uciągnąć dwa młotki z pierwszego lęgu, zaś z drugiego lęgu yy, yy, zaś z drugiego lęgu jednego młotka i dalsze lęgi po jednym młotku już, prawda? Dwa tygodnie przed lotami dokonać czterech lotów próbnych od pięciu kilometrów do czterdziestu kilometrów. Wypuszczać je wszystkie razem ma to na celu przyuczenie gołębi po odpoczynku do mobilizacji, kondycji, orientacji przestrzennej. Piąty lot dokonać z oddziałowym jako próbny, szósty lot konkursowy ma to ogromne znaczenie. Jak wysyłać metodą gniazdową? Pierwsze trzy loty wysyłać wszystkie gołębie, które mogą iść do lotu i są na liście komputerowej. Następnie loty od czwartego wysyłać tylko z serią daną w oddziale. Ma to na celu zaoszczędzić lotujące sztuki przed stratami i jest większa możliwość uzyskania punktów potrzebnych do mistrzostwa. Gołębie, które wracają po konkursie, nie wysyła się na następny lot. Daje się im odpoczynać, odpoczywać czternaście dni, a dobiera się z rezerwy te najbardziej dynamiczne sztuki do tej serii. Taką metodą można lotować osiemnaście lotów, zdobywając konkursy, oszczędzając pozostałe gołębie.
Teraz z jakiej pozycji wysyła się gołębie do lotu? Metodą gniazdową. Więc tak, samiczki, gdy ma, mlek, ma lekko naklupane jajko, czyli no naklupane to po naszemu jest no, nadziobane, tak prawda, zaczyna się kluć jajko. Z drugiej pozycji jest dobrze, że samiczka idzie, jeżeli gdy ma małego młódka po, po siedmiu dniach, czyli do siódmego dnia to podobno nie, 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 nie jest dobre. Gdy ma jajka cztery, cztery dni po zniesieniu. Cztery dni jak ma jajka, to wtedy można wysyłać. A samczyki, gdy siedzi na jajkach od pierwszego do czternastego dnia. Czyli od początku, jak zniesione zostaną jajka, to jest dobrze wysyłać do czternastego dnia. I druga pozycja, gdy ma młódka dużego w, w pierzu już, prawda, już trochę obrośnięty. To jest też dobra pozycja dla samczyka. Z jakiej pozycji nie wysyła się gołębi do lotu metodą gniazdową? Samiczki. Po zniesieniu jajka do czterech dni. Proszę bardzo. Gdy ma małego młódka do siódmego, do siódmego dnia. A samczyki, gdy siedzi na jajkach w dniach od czternastego do siedemnastego i po wylęgu do pięciu dni. Gdy silnie goni samiczkę przed zniesieniem jajka, czyli jak jest na trajbie. Uwaga, podczas lotów podawać pokarm dodatki te same co wdowcom. Patrz, strona szósta, siódma i tak dalej. No to jest to, co będziemy omawiać jeszcze. Odkażać w poniedziałek po locie wszystkie gołębie biorące udział w lotach antybiotykiem o nazwie nifuramycyna, tak jak wdowce, patrz strona siedem. No to będziemy czytać, tak. Nie tym razem, w następnym tygodniu. Gołębie, które biorą udział w lotach, mają okazję do zakażania w kabinach, koledzy. No takie mamy informacje, no. Tak. Koledzy, i teraz tak. Co tutaj jeszcze jest podane? Całotygodniowa karma, przygotowanie wdowców do lotu. Proszę bardzo. Jakaś recepta, jak to robić. Niedziela, powrót gołębi, pokarm, mała ilość dietetyczny. Woda, jedna łyżeczka miodu pszczelego, jedna łyżka glukozy. Trzy litry wody. Wieczorem wodę wylać. Proszę. Poniedziałek, pokarm dietetyczny, w południe i wieczór mieszanka treściwa.
Tak. Czyli w południe i wieczór. Czyli rano dietetyczna, w południe karmimy i wieczorem treść, karmimy yy, mieszanką już bardziej treściwą, prawda? Do wody jedna łyżka nifuramycyny na trzy litry wody, łyżeczka, nie jedna łyżeczka nifuramycyny na trzy litry wody, dobrze wymieszać. Wtorek, pokarm, mieszanka treściwa wieczorem, czyli dobra mieszanka, jedną łyżeczkę oleju z kiełków kukurydzy albo pszenicy na jeden kilogram pokarmu wymieszać i odsypać, obsypać witaminą Wispumin. Tak, do wody na, trzy nakrętki witaminy Gervit W na trzy litry wody. No to on tu podaje te Gervity W, bo w tamtych czasach to było tak samo ten, y, dostępne, prawda? No teraz też jest y, dostępny Gervit W i tak samo ten Wispumin. No, niemniej jednak to chodzi o to, żeby po prostu coś takiego podać. On może być z innej firmy, ale żeby podać, prawda, ten zestaw witaminowy na przykład, albo, yy, albo ten elektrolitowy w niektórych przypa- przy, przypadku. W środę mieszanka normalna, treściwa, czyli lotowa i woda czysta. W czwartek też mieszanka i czysta woda. Panowie, no widzicie? Proszę bardzo. Nie trzeba faszerować dziennie na karmę i jeszcze do wody. Rano to, a po południu to, a wieczorem jeszcze coś innego. No masakra. No to, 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 co tam niektóre podają, to po prostu miesiąca by brakło chyba. Co, co miesiąc lot by musiał się odbyć, bo, bo, bo jak ty musisz wszystko podać, to co tam pisze, no to potrzebujesz miesiąc czasu. No. No i raz w miesiącu byś gołębie posłał, bo najważniejsze jest, co, co trzeba, to podać wszystko. No, no i, i ciul. Tak, piątek, pokarm, mieszanka treściwa dla wdowców. Wieczorem przygotować jedną łyżkę oleju czosnkowego na jeden kilogram pokarmu, wymieszać i obsypać witaminą Wispumin. Woda, trzy nakręt, nakrętki witaminy Gervit W na trzy litry wody, panowie. I sobota, dzień wkładania, pokarm, mieszanka dietetyczna rano, później trzy godziny przed y, sadzeniem gołębi podać pokarm, mieszanka dietetyczna i do czysta woda podaję. Dodatki, tak.
Jedna łyżeczka pokarmu dla kanarków na dziesięć sztuk. Mineral, mineralna yy, kruszowe. No piszę, mineralia, a mineralia kruszowe. Mineralia kruszowe, no to, no to chyba to kamyczki takie, prawda? A, osiewane kamyczki żołądkowe, no w drugiej pozycji. No, mineralia kruszowe, no kruszowe mineralia, no nie wiem, co to tam miałem na myśli. Tak, uwaga, szklany pojemnik z pod ceramiką i kamień. Czyli po, poleca cały czas, żeby nie stosować tych plastikowych, żeby w ceramice podawać wszystkie y, y, po, rzeczy, które się podaje do, do wodę i tam coś do wody. Dalszy ciąg przygotowania wdowców do lotu. Trening przed pokarmem o godzinie szóstej oraz o godzinie osiemnastej. Zaleca się kąpiel. W dzień sadzenia rano przed pokarmem. Należy kąpać w czystej wodzie poza gołębnikiem. Po kąpieli gołębie muszą przynajmniej jeden raz odlecieć wokół domu celem uformowania piór. Uwaga! Pod żadnym pozorem nie kąpać gołębi w gołębniku ze względu na wytwarzany tam azot oraz nie robić tego przymusowo. Okres od kąpieli do czasu wsadzenia gołębi do klatek wynosi sześć godzin. Wdowy. Wdowy. Pomieszczenie dla wdów powinno być jasne, małe oraz pozbawione zakamarków. Siedzenia typu dachowego, prawda? Pokarm podawać jeden raz dziennie w południe, jęczmień jarowy około dwadzieścia gram na jedną sztukę. W dniu poprzedzającym sadzenie wdowców podać wdowom pięćdziesiąt procent jęczmienia, pięćdziesiąt procent mieszanki treściwej. Czysta woda, koledzy. Czysta woda. Tak, to byśmy mieli w większości tematów omówionych i to byśmy na tym kończyli, jeżeli chodzi o tę część wiadomości i drugą część z, z poradnika. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia.